Hej wszystkim, z tej strony Wojtek i kiedy w lutym Taylor Swift zaczynała przemowę po odebraniu swojej 13. nagrody Grammy, wiele osób oczekiwało, że poznamy w końcu datę premiery nowej wersji Reputation, szczególnie że kilka godzin wcześniej wszystkie zdjęcia profilowe Taylor w social mediach zmieniono na czarno-białe. Jak się jednak okazało, zamiast zapowiedzi nowego re-recordingu, Taylor ogłosiła datę premiery swojego 11. albumu, co spotkało się z szerokim wachlarzem reakcji, od zaskoczenia i radości po zmęczenie i obojętność, a wszystkie te emocje tylko się zintensyfikowały po tym, jak chwilę później Taylor została pierwszą osobą w historii z 4 Grammy za album roku. I dzisiaj, ponad 2 lata po premierze albumu Midnights, widać wyraźnie, że otworzył on zupełnie nowy rozdział kariery Taylor, wpychając jej popularność na absolutny szczyt szczytów, co było możliwe dzięki niesamowicie agresywnej kampanii promocyjnej, wypuszczaniu dziesiątek okładek, dziesiątek wersji deluxe i wersji limitowanych tej samej płyty, a przede wszystkim dzięki trasie The Eras Tour, która stała się jednym z najważniejszych wydarzeń w dziejach popkultury. Poza tym Taylor była w centrum uwagi mediów ze względu na swoje życie prywatne, od zakończenia wieloletniego związku po krótki i bardzo intensywny medialnie romans z frontmanem The 1975, aż do związku z jednym z najpopularniejszych sportowców w Ameryce. Nic dziwnego, że magazyn Time uznał ją za człowieka roku 2023 i kiedy wiele osób miało nadzieję, że tegoroczny sezon Grammy będzie finiszem tej Taylor Manii, dostaliśmy odliczanie do kolejnego nowego albumu promowanego jakby motywem przechodzenia przez 5 etapów żałoby czy cokolwiek. Ja nie odbieram i nie odbierałem nigdy prawa Taylor do przeżywania żałoby, do bycia smutną i w ogóle do takiego marketingu jakiejkolwiek swojej płyty, ale od początku miałem poczucie graniczące z pewnością, że ona fizycznie nie miała czasu na zdrowe przepracowanie swoich emocji związanych z tym, co się wokół niej działo przez ostatni rok, czy półtora, czy 2 lata, a już na pewno nie miała czasu, żeby wykorzystać tą wewnętrzną pracę, żeby stworzyć ciekawe pomysły na teksty, aranżacje, produkcje i tak dalej. Kiedy więc w połowie kwietnia przesłuchałem tracklistę The Tortured Poets Department po raz pierwszy, miałem poczucie ogromnego przytłoczenia emocjonalnością tego projektu, choć jednocześnie muszę przyznać, że ta hiperemocjonalność bardzo dobrze pasowała do motywu maszyny do pisania, na której, wiecie, zapisujemy na gorąco nasze emocje i nie orientujemy się nawet, kiedy zaczynamy tonąć w kilogramach makulatury, bo wyrywamy kolejne kartki i nie potrafimy złapać się na tym, że już powiedzieliśmy dużo i nie potrzebujemy powiedzieć więcej, potrzebujemy pracować nad tym, co się już z nas ulało. I właśnie Największym problemem tego albumu od samego początku jest to, że wyraźnie zabrakło tutaj czasu, ochoty albo potrzeby tak naprawdę, żeby uporządkować to wszystko, co się z nas wylało i ubrać to w jakieś fajne, ciekawe pomysły na aranżację. A zamiast tego dostaliśmy ponad 30 piosenek, które zbyt często brzmią wobec siebie wtórnie, którym zbyt często brakuje takiej lirycznej powściągliwości, albo które brzmią ciekawie i są ciekawe, ale w ogóle nie pasują do i tak już naprawdę luźnej narracji całego tego projektu, jak choćby singiel Fortnight. W sensie Fortnight to jest bardzo ciekawa historia dwójki kochanków, którzy kiedyś mieli wobec siebie naprawdę gorące uczucia, tylko bardzo szybko się one wypaliły i dzisiaj muszą oni udawać, że wszystko jest między nimi okej, mimo że oboje wiedzą, że <laughs> to jest nieprawda. I mimo że kocham ten motyw pisania fikcyjnych historii o fikcyjnych bohaterach rodem z Evermore, to fakt, że taka piosenka otwiera album, który tygodniami promowany był jako zapis wewnętrznych przeżyć i rozterek samej Taylor, to jest kwintesencja niedopracowania całej tej ery. I a propos niedopracowania, przejdźmy do piosenki tytułowej, gdzie mamy zbiór jakichś luźnych refleksji i sytuacji, który podany jest w tak chaotyczny sposób, jakby Taylor zabrakło czasu, żeby ułożyć to wszystko w spójną historię, przez co całość brzmi jak parodia emocjonalności, z jakiej przez lata znane były jej teksty, natomiast aranżacyjnie ten monotonny rytm wybijany przez perkusję to jest dosłownie tortura, a cała reszta instrumentów tylko potęguje poczucie jakiejś takiej dezorientacji i chaosu. Idąc dalej, mamy singiel My Boy Only Breaks His Favorite Toys i <laughs> na pewno podoba mi się to, że zaczynamy tutaj od takiego wyizolowanego wokalu Taylor, podbitego mocnym bębnowo-elektronicznym bitem, ale niestety to dobre wrażenie pęka czy pryska w momencie, w którym okazuje się, że pierwsza zwrotka ma kurwa 3 wersy, a refren brzmi tak, jakby napisała go nastolatka, której idolką jest Taylor Swift i z którą akurat zerwał chłopak, więc teraz napiszę o nim piosenkę, w której zrymuje słowo toys ze słowem destroys. A ten problem krótkich wersów i debilnych refrenów jest jeszcze bardziej irytujący na Down Bad, gdzie Taylor używa słów fuck it i fuck him chyba kurwa 300 razy w ciągu 4 minut, co po raz kolejny potęguje wrażenie, jakbyśmy słuchali jakiejś nastolatki, która przeżywa po raz pierwszy złamane serce, czy rozstanie, czy cokolwiek i uważa, że spotkała ją największa krzywda na świecie i nikt nigdy w historii się tak źle nie czuł jak ona teraz. I skoro udało nam się jakimś cudem przebrnąć już przez wszystkie najgorsze teksty na tej płycie, porozmawiajmy teraz o najgorszej produkcji, czyli singlu So Long London, który brzmi koszmarnie, mimo że tekstowo to jest jedna z najpiękniejszych, to jest jeden z najważniejszych momentów na całym tym albumie, bo to jest takie Emocjonalne, poruszające pożegnanie Taylor z miastem i z osobą, którym poświęciła 6 lat życia i dzisiaj ma poczucie, że tak naprawdę zmarnowała własną młodość i straciła miłość do miejsca, które nauczyła się przez lata traktować jako swoje bezpieczne miejsce na ziemi. I naprawdę szkoda, naprawdę nie potrafię uwierzyć dlaczego zamiast ciężkiej fortepianowej aranżacji w stylu Exile czy w stylu Champagne Problems dostaliśmy tutaj jakąś taką wartką, elektroniczną produkcję, która dosłownie robi wszystko, żeby odciągnąć naszą uwagę i odwrócić naszą uwagę od goryczy, bólu i żalu, jaki wylewa się z wokalu Taylor. I mimo że jakaś część mnie docenia to ryzyko, żeby, wiecie, zaaranżować balladę w inny, niecodzienny sposób, to niestety w tym konkretnym przypadku ta innowacja i to ryzyko się kompletnie nie opłaciło, a wręcz otrzymaliśmy efekt odwrotny od zamierzonego. Na szczęście po tej koszmarnej pierwszej części tracklisty cała reszta piosenek trzyma mniej więcej podobną, wysoką jakość, z tym, że część z nich nadal cierpi z powodu braku czasu na przemyślenie, jaką historię my chcemy tak naprawdę opowiedzieć na swoim 11. albumie. Jakby weźmy choćby singiel Fresh Out the Slammer, gdzie mamy bardzo pięknie wytłuszczoną gitarę elektryczną, gdzie mamy bardzo dobrze wyeksponowany wokal Taylor, ale z jakiegoś powodu w pewnym momencie ta westernowo-bluesowa produkcja, która jest bardzo interesująca, skręca w jakiś generyczny, alt-popowy, elektroniczny beat, o który dosłownie nikt nigdy nie prosił. A tekstowo mamy tutaj bardzo dużo wersów, z których dosłownie kompletnie nic nie wynika, przez co mam wrażenie, że czytam jakieś luźne zapiski, które są inspiracją, czy mogłyby być inspiracją na ciekawą piosenkę, tylko że chyba zabrakło czasu na to, żeby przegadać, o czym ta piosenka ma być, przez co te luźne zapiski stały się piosenką i za bardzo nie wiemy, czego my słuchamy, o czym my słuchamy, po co my słuchamy i idziemy dalej i za 3 minuty w ogóle nie pamiętamy o tym, że ta piosenka istnieje. No i mamy tu też singiel Florida z fantastyczną rockową produkcją, z fantastycznie wyeksponowanymi wokalami Taylor i Florence i z bardzo dobrze budowanym napięciem, które wybucha w punkcie kulminacyjnym. I generalnie to jest naprawdę dobrze napisana, bardzo wciągająca historia. To jest moim zdaniem tak naprawdę jeden z lepszych tekstów na całej tej płycie. Tyle, że podobnie jak Fortnight, to jest fikcyjna historia i ja kompletnie nie rozumiem, w którym momencie ma to związek z narracją, którą Taylor próbuje budować na tej płycie. I po prostu nie potrafię Zrozumieć, co ja mam wynieść z tej piosenki w kontekście tego, w jakim momencie tracklisty ją dostajemy. To jest bardzo dobra piosenka, ale co to tutaj robi? I tym sposobem w końcu dotarliśmy do momentu, w którym narzekanie będzie ustępować miejsca pochwałom, bo wszystkie pozostałe piosenki od pierwszego odsłuchania zaskoczyły mnie albo tekstem, albo pomysłem na produkcję, a przede wszystkim wszystkie one są wobec siebie mniej lub bardziej spójne narracyjnie, także chwała panu. <laughs> I zacznijmy tutaj od singla Guilty as Sin, który skradł moje serce naprawdę genialną soft rockową produkcją, która jest żywcem wyjęta z ery Red, także musiałem się w niej zakochać od pierwszych sekund. I mimo że mamy tutaj naprawdę dość prosty tekst i taki typowy dla Taylor emocjonalny refren, to bardzo dobrze oddają one taki moralny dylemat osoby, która jest znudzona swoim obecnym związkiem i fantazjuje o tym, żeby, wiecie, uciec w ramiona typa, który jest koszmarnym materiałem na chłopaka, ale przynajmniej da naszemu życiu jakiegoś kopa adrenaliny. I mimo że te fantazje nigdy nie przechodzą w czyny, to czy samo myślenie o takich rzeczach nie jest już tym tytułowym grzechem? I a propos piosenek z emocjonalnym, dramatycznym tekstem, przejdźmy do I Can Fix Him, bo mimo że jest to chyba najkrótszy singiel na całej trackliście, albo na pewno jeden z najkrótszych, to ma on w sobie więcej emocjonalnej głębi i narracji niż niektóre czterominutowe single na tym albumie, bądźmy szczerzy, a do tego pochwały dla tekstu są tym bardziej wymagane i potrzebne, bo Taylor wzięła taki bardzo wyświechtany, przeorany motyw i zrobiła z niego autoironiczną opowieść z zabawnym plot twistem na końcu, także kochamy, a do tego Jack Antonoff postawił tutaj na taką minimalistyczną, gitarową produkcję bez wydziwiania z jakimiś jebanymi syntezatorami, przez co ja mam wrażenie, że wkraczam tą piosenką z powrotem do takiego leśnego uniwersum Evermore, z którego nigdy nie chciałem wychodzić, także ta piosenka to jest moje top 5 od pierwszego odsłuchania i nie chcę słyszeć żadnego ale. I a propos vibe'u Evermore, przejdźmy do singla Love of My Life, który jest jednym z najpiękniejszych i najsmutniejszych tekstów w całej dotychczasowej karierze Taylor, a ta cudowna, delikatna, fortepianowa aranżacja świetnie podkreśla poczucie bólu, jaki wylewa się z nas, kiedy wspominamy te wszystkie momenty, w których dawaliśmy sobie wmówić, że ten typ naprawdę chciał być z nami na zawsze, a nie był po prostu kolejnym głupim zjebem. <laughs> Ale żeby nie było, że dobra ballada to tylko taka z nagim fortepianem, przejdźmy do The Smallest Man Who Ever Lived, gdzie emocje zawarte w tekście nie wybrzmiałyby tak dobrze, gdyby nie świetna elektroniczna aranżacja spod ręki Aarona Dessnera. W sensie uwielbiam to, że zwrotki są utrzymane w takim spokojnym fortepianowym klimacie, ale całość jest od początku podszyta taką bardzo grubą warstwą elektroniki, która stopniowo piętrzy w nas emocje i takie poczucie niepokoju, które ostatecznie wybucha w emocjonalnym bridge'u, kiedy ta Dramatyczna, smyczkowo-bębnowa produkcja zderza się z równie dramatycznym tekstem, w którym nasza bohaterka wyrzuca z siebie wszystkie resztki złości i zarzutów wobec swojego ex, żeby w końcu móc zamknąć ten etap i iść dalej ze swoim życiem. I absolutnie kocham fakt, że po tych wszystkich dramatycznych tekstach o tym, jak poprzedni faceci dosłownie przeorali jej psychikę, Taylor kończy wątek miłosny na tym albumie singlem The Alchemy, gdzie opowiada nam o tym, że udało jej się znaleźć faceta, który uważa związek z nią za swoje największe życiowe osiągnięcie, mimo tego, że ma już na swoim koncie naprawdę ogromny zestaw spektakularnych sukcesów zawodowych, życiowych i tak dalej. W sensie to jest taki typ szczęśliwego zakończenia, jaki dosłownie zdarza się tylko w tekstach piosenek albo w jakichś komediach romantycznych, a my obserwujemy to na żywo w czasie rzeczywistym i nie możemy uwierzyć, że to się dzieje, także iconic. Niestety, żeby nie było za dobrze, <laughs> Jack Antonoff osiąga w tej piosence naprawdę nowy poziom producenckiego dna, bo jakim prawem całość zaczyna się naprawdę świetnymi gitarami i bębnami, co po raz setny daje mi nadzieję, że być może Taylor w końcu skręca w ten prawdziwy soft rockowy klimat, ale nie, bo za chwilę znowu wracamy do tego samego zestawu jakichś synth-popowo alternatywnych brzmień, które już znamy na pamięć, dosłownie ile można. I skoro wątek miłosny mamy już zamknięty, przejdźmy do wątku, który ja uważam za naprawdę najlepszą część The Tortured Poets Department, czyli piosenek, w których Taylor dzieli się refleksjami na temat swojej relacji z mediami czy z własnymi fanami i tego, jak bardzo jest zmęczona dynamiką tej toksycznej relacji, za którą po części sama jest sobie winna, ale <laughs> to na pewno nie jest temat na dziś. W każdym razie pierwszy moment, w którym Taylor ściąga z siebie na chwilę właśnie maskę tej takiej wiecznie uśmiechniętej, wiecznie zadowolonej z życia królowej popu, dostajemy w singlu But Daddy I Love Him i mimo że <laughs> ilość grafomańskich metafor w tekście tej piosenki jest momentami nie do zniesienia, to ten motyw takiego zrobienia na złość wszystkim osobom, które uważają, że wiedzą lepiej od nas, co jest dla nas dobre, wychodzi tutaj naprawdę tak niecringe'owo, a ta frustracja Taylor jest bardzo szczera i bardzo taka ludzka i naprawdę dobrze się tego słucha, jak się pominie te metafory. <laughs> Drugim bardzo pozytywnym zaskoczeniem był dla mnie singiel Who's Afraid of Little Old Me, gdzie mamy skrajnie histeryczny, niecodzienny, ale też przez to niesamowicie świeży pomysł na tekst piosenki, a do tego produkcyjnie uwielbiam to, jak z każdą kolejną zwrotką i z każdym kolejnym refrenem słychać wyraźnie, jak wkurw Taylor coraz bardziej narasta, aż ostatecznie eksploduje w bridge'u i właśnie ten Ta hiperemocjonalność i taki kompletny brak autocenzury to jest dla mnie klucz do sukcesu tej piosenki i to jest to, do czego ja uwielbiam wracać na tej płycie. I a propos brutalnej szczerości i pokazywania się z takiej naprawdę bardzo ludzkiej strony, przejdźmy do I Can Do It With a Broken Heart, gdzie Taylor przełamuje czwartą ścianę i zwraca się bezpośrednio do widowni własnych koncertów, żeby dać nam znać, że to, że wygląda, jakby dobrze się bawiła na scenie, nie zawsze znaczy, że naprawdę ma się dobrze, tylko znaczy, że po prostu szanuje swoich pracodawców, czyli swoich fanów i chce dobrze wykonać pracę, jaka została jej zlecona. I do tego ta dynamiczna, taka elektropopowa, wypełniona adlibami aranżacja, która wręcz momentami powoduje niepokój tym, ile się w niej dzieje, to jest świetna metafora tego szaleńczego tempa życia Taylor, w którym nie ma czasu na przepracowanie własnych emocji, czy chociażby na jakiś kurwa porządny płacz. A tymczasem dalej są osoby, które uważają, że one lepiej by zrobiły to 3-godzinne show niż ona. Jakby łajzy, zapraszamy na scenę. No i na samym końcu dostajemy singiel Clara Bow, który od pierwszego odsłuchania zwalił mnie z nóg swoją genialną produkcją i ja naprawdę nigdy nie zamknę mordy i nigdy nie przestanę błagać Taylor o to, żeby w końcu się ogarnęła i nagrała album, na którym będzie śpiewała swoje teksty w takiej właśnie surowej, 70sowej aranżacji. Przecież ona się urodziła do tego, żeby dać nam taki projekt, żeby zaspokoić ten głód. <laughs> Ale poza genialną produkcją, tekstowo to jest równie genialny moment, w którym patrzymy na swoją karierę z lotu ptaka i dostrzegamy to, że kiedyś obiecywano nam, że będziemy największą gwiazdą od czasu wielkich gwiazd sprzed lat. Później chwalono nas za to, że jesteśmy największą gwiazdą od czasu tych największych gwiazd sprzed lat, a dzisiaj to nas używa się jako przykładu wielkiej gwiazdy, którą ci nowi artyści mogą bez problemu przeskoczyć, bo nasz czas już dawno minął. I jestem bardzo ciekawy, od kiedy po raz pierwszy właśnie przesłuchałem tę piosenkę i wsłuchałem się w jej tekst, czy Taylor próbuje nam tutaj dać znać, że ona jest okej z tym, że dosłownie to jest teraz ten moment, w którym ona jest na szczycie i za chwilę zacznie z niego spadać, czy wręcz przeciwnie, ona nie potrafi się pogodzić z tym, że to może być, że to jest fakt i chce wypowiedzieć tą przepowiednię głośno, żeby kupić sobie jeszcze trochę czasu, zanim ona się wypełni. Nie mam pojęcia i chyba nawet nie chcę wiedzieć, co było w jej głowie, kiedy pisała, jaka była motywacja za napisaniem tego tekstu. Dla mnie to jest naprawdę wzruszające zamknięcie tego <laughs> rozhuśtanego od emocji albumu i Wiecie, mimo że era Taylor Swift musi w końcu zacząć przemijać, bo to jest normalne, to nie znaczy, że Taylor Swift przestanie mieć rzeszę fanów, przestanie wyprzedawać stadiony i tak dalej. Po prostu jej wpływ na popkulturę będzie dużo mniejszy, niż był w tych ostatnich 2 latach i to jest absolutnie naturalna kolej rzeczy. Także podsumowując, The Tortured Poets Department to jest niesamowicie trudny w odbiorze album i potrzeba naprawdę dużo czasu, dużo cierpliwości i wielu godzin spędzonych ze słuchawkami na uszach, żeby w pełni przetrawić ten projekt, bo jest tutaj wiele świetnych elementów, ale jest tutaj równie dużo momentów i elementów, które zasługują na głośną i stanowczą krytykę. To, co ja zapamiętam z tej ery, to jest postawienie na taki właśnie surowy, nieprzetworzony, pamiętnikarski styl większości piosenek, dzięki któremu zobaczyliśmy, czy możemy zobaczyć w Taylor taką zwyczajną dziewczynę przeżywającą rozstanie, którego być może się spodziewała, ale z którym nie potrafi sobie za bardzo poradzić i nie może nawet przepłakać tego rozstania w spokoju, bo jest w trakcie najbardziej wyczerpującej trasy koncertowej w swoim życiu. I właśnie ten brak czasu na przeżycie, na spokojne przeżycie własnych emocji i przemyślenie tego, co my chcemy opowiedzieć z tego całego okresu, sprawił, że część piosenek brzmi tak emocjonalnie, że wręcz amatorsko. I wiecie, jedna rzecz to stylizowanie swoich piosenek na kartki z pamiętnika, ale teksty piosenek to są teksty literackie i nie ma żadnego obowiązku, żeby przekazywać nam w nich swoje emocje jeden do jednego względem tego, co realnie czuliśmy w danym dniu czy w danej sytuacji. Tekst piosenki ma opowiadać syntezę tego, co się nam przytrafiło, a nie być dosłownie relacją newsową czy cokolwiek. Po prostu to nie powinno być 30 parę piosenek, to nawet nie powinno być 16 piosenek z tej podstawowej wersji. To powinno być może 10, 12, a może ta płyta powinna wyjść za jakiś czas dopiero. Jest tak wiele rzeczy, które mogły być zrobione lepiej i ten album naprawdę byłby jednym z lepszych projektów Taylor w całej jej dyskografii. Co do produkcji, wiem, że było to powiedziane tysiące razy przez tysiące osób, ale też muszę o tym wspomnieć, to znaczy Jack Antonoff pogrążył część piosenek swoimi pomysłami, czy raczej brakiem pomysłów na to, jak je wyprodukować, ale to też jest właśnie temat do dyskusji na zasadzie, na ile to jest wina Jacka, a na ile to jest Taylor, która przecież musiała mieć ostatnie słowo, jeżeli chodzi o to, jak ma brzmieć jej własny album. W sensie, na ile ona była okej z tym, żeby chodzić na tak ostentacyjne skróty i żeby w ogóle nie wychodzić poza własną strefę komfortu i dać nam kilkanaście piosenek, które brzmią wobec siebie wtórnie.
I wiecie, to można powtarzać i to można mówić i tak dalej. Sednem tego wszystkiego, jakby korzeniem i fundamentem problemu, jaki wiele osób ma z tą płytą, jest po prostu proste pytanie. Czy warto było wydawać swój 11. album na tak konkretny temat, o tak konkretnych emocjach w trakcie jednej z najbardziej wyczerpujących tras koncertowych w twoim życiu? Na zasadzie, czy ten strach przed przeminięciem, o którym słyszeliśmy w ostatniej piosence na trackliście, był naprawdę aż tak duży, że popchnął Taylor do wydania ponad 2 godzin nowego materiału tylko po to, żeby utrzymać zainteresowanie, nie wiem nawet kogo, mediów, swoich fanów, krytyków muzycznych, czy wszystkich tych ludzi naraz. A nawet jeżeli tak było, to co będzie dalej? Czy przy swoim 12. albumie Taylor będzie chciała przeskoczyć samą siebie po raz kolejny na zasadzie wyda 2 albumy naraz, 5 albumów naraz, wyda 70 piosenek naraz, żeby tylko ludzie o tym mówili? <laughs> I co będzie, jeśli w końcu jej się nie uda, jeśli w końcu ludzie się zmęczą takim podejściem do wypuszczania i do traktowania swojej twórczości? Ale przy całej tej dramatycznej krytyce jedno, co mogę przyznać, to że era Tortured Poets była dla mnie dużo ciekawsza w odbiorze i w takiej eksploracji niż era Midnights, choć jednocześnie żadna z tych płyt nie dała mi nic, co sprawiłoby, że chciałbym do nich wracać tak często, jak wracam do pierwszych 9 płyt Taylor. Także może to ja już po prostu wyrosłem z Taylor, a może to Taylor nie jest gotowa na przeminięcie i próbuje bić się z wiatrakami, czy jakkolwiek brzmi to przysłowie. Czas pokaże. Dajcie koniecznie znać, co wy myślicie o 11. albumie Taylor, jaka była wasza pierwsza reakcja na te 16 piosenek i jak zmieniła się ona, albo jak zmieniło się wasze podejście do tego albumu z biegiem czasu, chyba że nic się nie zmieniło i od samego początku tak samo mocno kochacie albo nienawidzicie <laughs> The Tortured Poets Department. Jak zawsze pamiętajcie, nie ma złych opinii, jeżeli są wyrażone w sposób kulturalny, także zapraszam do odważnych refleksji i odważnych recenzji w sekcji komentarzy. Jeśli moja recenzja Wam się podobała, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym filmikiem, żeby pomóc mi w walce z YouTube'owym algorytmem. Jeśli jesteście tu nowi i zakochaliście się <laughs> w tym, jak bardzo torturuję siebie słuchając różnych płyt i albumów, subskrybujcie ten kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi recenzjami i nie tylko. I to chyba tyle na dzisiaj. Ja dziękuję już za Waszą uwagę. Udanego słuchania pamiętnikarskich tekstów piosenek o rozstaniu i przemijaniu. I nie tylko. <laughs> Widzimy się w następnym filmiku. Cokolwiek. Narka. <laughs>